Cześć! Tu znowu Tomuszek. W drugim odcinku zagrajmy w Medieval 2 Total War Rusią. I skończyliśmy na tym, że zajęliśmy Helsinki, zaatakował nas garnizon Riazania. Atakuje nas 631 ludzi na naszych 566, dlatego poprowadzimy, by stracić jak najmniej ludzi. Chciałbym stąd jeszcze wyruszyć, zająć jedną osadę, ale nie wiem, czy starczy mi armii, bo możemy dosyć duże straty podnieść w tej bitwie, jeżeli w ogóle ją wygramy. Ma przewagę wróg liczebną.
Units, await my order.
Stop. Pauza od razu. Nasz oddział drwali niech tu idzie. Łucznicy niech się tu ustawią na spidzie. Kazachów tutaj ustawię sobie. Nasza konnica uderzeniowa niech się ustawi tu. Dobra. Pauza. Co tu się dzieje teraz? Kazachowie muszą w nich wjechać teraz. Dobra, niech wiedźmy ich w nich po prostu już. Łucznicy też niech zaczną już ostrzeliwywać ich. I są tutaj tak zgrani w grupie ciasnej. Nasze oddziały też niech już tu zaatakują. No i mam nadzieję, że uda nam się. Chociaż tu łucznicy są. To wycofajmy ten oddział konnicy alańskiej, bo nie daje sobie rady z tymi włócznikami. Ale generał jeszcze daje. Łucznicy tak, niech tutaj właśnie zaczną strzelać w to zgrupowanie wielkie. Kazachów to mogę stracić, to jest lekka konnica, którą się zrekrutuje w jedną turę. Bardzo szybko. No. Dobra, naszą konnicą tutaj zaszarżujmy. Dobrze, piękna szarża. Dobrze, pięknie, nasi łucznicy tutaj strzelają w nich. Przez co oni tracą tych łuczników, którzy są dla nas najgroźniejsi. I dobra, złamaliśmy ich, teraz niech wstrzymają ogień nasi łucznicy. A grupa uderzeniowa niech zacznie tutaj zabijać ich przy bramie. Póki się wycofują.
General flees like the coward he is. Strike And break the spirit of his army.
Straciliśmy dużo kawalerii tej lekkiej.
Have captured the enemy general. Guard him there.
Straciliśmy dużo tej lekkiej kawalerii, ale
The rest of his army.
tak ją można szybko... Znaczy tą można szybko odrekrutować, a tą można nająć jako najemników. Więc żadna to strata. No, dobijcie ich tam. Jeszcze chyba mają coś. Tak, jeszcze mają jakieś tam oddziały. No ale już ich dogoniliśmy. I teraz się zacznie wybijanie ich ostatnich sił na placu. Te nasze cztery oddziały. Tutaj powinny sobie dać radę raczej.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Szczególnie, że mamy jeszcze dużo, aż 58 ludzi z ciężkiej kawalerii generała.
My lord, we have lost control of the castle.
I tu jest nasz wielki książę, czyli nasz dowódca. No i zgubiłem go. O tu.
The enemy, all civilized peoples,
O, już. No na razie dosyć dobrze idą nam te bitwy.
one here.
Straciliśmy 72, oni 600. Więc raczej jak zaatakujemy tą następną osadę, na którą chcę iść, powinniśmy sobie dać radę. Koniec bitwy. No. Też okupujemy.
Your enemies lie dead before me, my king. Their doom has befallen. Yes. Yes, Lord.
Tu nic nie mamy. A, no tak, przecież mam tylko 700. Zauważyłem teraz. Bo w Moskwie farmy się zbudowały, to jest dobre. Jesteśmy trzeci już w wojsku ogólnie. Fajnie słyszeć to. Musimy tutaj zrekrutować na nowo, żeby doszkolić i ruszymy tam dalej. Dochody nasze są malutkie teraz, przez to, że mamy duże armię. Dobra, zostawimy tutaj uszkodzony oddział łuczników, a resztą ruszymy tutaj do Smoleńska, żeby się połączyć i ruszyć na Wilno. No te dochody teraz mogą być dobijające, bo są minimalne. Więc trzeba będzie coś zrobić z tym.
What do you require of me?
Mamy wysłać emisariusza do Cesarstwa Niemieckiego, dobrze.
Honor, my lord.
Bo jesteśmy po drodze, to jest Hamburg.
Prawa handlowe sobie z nimi weźmiemy.
This extortionate deal.
I jestem ciekaw, czy się zgodzą na wymianę map. Nie.
This is not.
Na pewno wam nie będę płacić. No tu są już Duńczycy, więc z nimi też sobie pogadamy. Jakie są wiadomości? Książę Władimir, rycerskość, to już wiem. Budowa zakończona. Doszkolenie zakończone. Spadek cech. Aha, straciła urok. Już w wojsku nas wyprzedzono, już nie jesteśmy trzeci, tylko dziewiąci. Coś tu się dynamicznego zaczyna dziać. I wow. Rozbijemy sobie ten oddział buntowników, ale nie dlatego wow mówię, tylko dlatego wow, że automat klikniemy, że wow, wow, ta armia taka duża. To wiecie, co zrobimy? Połączymy te dwie armie i nimi ruszymy razem tu i od razu pójdziemy na Kijów. Tę armię prześlemy, tą już, tą. Prześlemy pod Wilno i ona się połączy z tą, która Rygę zajmuje teraz. Ale nie będziemy szturmować, poczekamy te dwie tury. Dostaliśmy dużo synów bojarów, to dlatego tak skoczyliśmy w wojsku nagle. I w finansach spadliśmy. Tu już się budują wszystkie rzeczy, tu też się buduje. I Polacy znowu próbują minimalnymi siłami zająć Kijów. Stawiam, że nadal im się nie uda w tej turze tego zająć. O nie. O, idealny dla nas. Bardzo lojalny, obiecując dowódca, świetnie. Jeszcze w dobrym miejscu. Ty wyruszasz szybko tutaj po armię.
Set watches.
Michał tutaj jest. Potrzebuję jeden oddział zostawić włóczników.
Of course. Yes, my king.
Bo ty, Michał, zajmiesz Wilno, a Stanimir, czyli ten nasz nowy tu, weźmie sobie tą armię. Nie to, a tak tą.
Forward, my lord.
Tą. I rusz na Kijów.
Your will.
Ceremonie ślubne. Pogorszone relacje z państwem papieskim, nie wiem w ogóle dlaczego. Jesteśmy szóści w wojsku. To jest najlepsza nasza pozycja w ogóle. A tą armią... Oj, buntują się.
An honor, my king.
Zostawię tu jeden oddział łuczników. A tą armią ruszę tutaj, bo jest kolejna osada. Już mamy 5 regionów. Kończymy tą turę. I wyszli do nas z Rygi. Nie mają zbyt silnego wojska, powinniśmy ich rozbić raz, dwa.
To arms, men! Glory awaits!
Bardzo fajna jest muzyka w ogóle w Medievalu. Bardzo mi się podoba. Dobra, pauza. Od razu szarżujemy, a łuczników tutaj zostawiamy. A wy od razu tam do przodu gdzieś. Na wrogów po prostu. Takie tysiące naszych wojsk. No, ponad 1000 tutaj jest naszych chyba. Dobra, od razu nasi tam zaszarżować na nich. Oprócz tych dwóch oddziałów, te dwa oddziały sobie tutaj weźmiemy, żeby ich okrążyli. Może żeby tamtą milicję kuszniczą zaatakowali. A wy tu ostrzeliwujcie ich. Wy sobie tu, a wy też tam okrążycie i chłopów zaatakujecie. A wy łucznicy tu im pomóżcie i zastrzelcie tamtych. Te dwa oddziały niech tutaj na tą milicję kuszniczą idą. A tutaj jeszcze jeden oddział wysłałem. Tak, ten idzie jeszcze. Żeby od tyłu ich tutaj zabrać.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Tędy. Albo chociaż tych chłopów zabić. Ejku, ta milicja kusznicza będzie ciągle uciekać nam. To chyba sobie dajemy radę. Tak, tak, dajemy. Nasi łucznicy strzelają do nich.
Uff, strasznie wolne te nasze wojsko są, jak kawalerii nie mamy. Dobra, szybko tam biec, biec tam, bo kusznicy zaczynają strzelać. No to będzie masakra, jak zaczną strzelać. Macie ich zniszczyć. A wy macie zniszczyć tych chłopów tutaj. A wy macie ich tutaj zniszczyć, tych. Jak tu idzie? No, tutaj wszyscy, co tu leżą, to łucznicy wybili. Tu pójdzie nam troszeczkę gorzej, bo tu już się musieliśmy, no nie chcieli wyjść. Musieliśmy się wedrzeć do miasta. W mieście się trochę gorzej walczy. Znaczy to jest wioska, ale tak troszeczkę gorzej się walczy.
Like the coward he is.
Dobra, tu już ucieka ten oddział, więc uderzymy teraz z tej strony i będą okrążeni przeciwnicy już. Dobra, przebijcie się tutaj na flankę. Dobra, nie uda się wam, więcej stracicie przebijając się. Więc zaatakujcie ich już tu. Tutaj sobie dają radę z chłopami nasi. Jeszcze tutaj im się wbijemy z tej strony. Jeszcze podeślemy tutaj łuczników sobie, o tu, żeby ich ostrzeliwywać. Jakoś tu mi się udało ich tu gdzieś ustawić. Dobra, gdzie będziecie stać? Dobra, niech będzie. Żebyście ostrzeliwywali ich jeszcze. Dobra, zabić szybko tą milicję łuczniczą, się tu przedrzeć do nich. No, stracimy dużo trochę tych jednostek, bo już tu straciliśmy ponad połowę oddziału i tu troszeczkę strat będzie w tej armii podczas tej bitwy.
Only half the enemy force remains.
Dobra, możecie tu strzelać, to strzelajcie już. Przyspieszymy już.
By the grace of God, our men have slain
Dobra, już przestańcie strzelać, bo zabiliśmy im generała i tu się już nasi zbliżają.
their will to fight.
No to już będą straty. Straciliśmy 30% aż. No, to są nasze podstawowe wojska. Więc mamy prawo stracić ich trochę.
My lord, our men are in command.
Dobra, już przejęliśmy miasto. Musimy wytrzymać teraz tu 2 minuty. Chyba że zabijemy im wszystkich. Chyba im zabijemy. Poczekajcie chwilę. Okej, już jestem. O, wygraliśmy. No widzicie, straty trochę większe. No ale nie mieliśmy tutaj w tej armii kawalerii. Na pewno straciliśmy mniej niż jakby prowadził komputer. To byśmy stracili już więcej. No. I kolejne miasto już jest nasze.
King! Your kingdom expands. We have
O, jeszcze dostaliśmy bonus pieniędzy.
Of course.
Taki podarek dostaliśmy od Rady Królewskiej.
An honor, my king.
Trudność gry Rosją. Pojawiają się takie rebelianckie miasta. Jak mamy oddzielone miasta i armię od siebie daleko, to jest ciężko je poniszczyć. Dyplomatyczne wieści. Sojusz Maurowie Portugalia. Ciekawe. Mediolan Cesarstwo Niemieckie, czyli jedno z państw miast włoskich z Niemcami. Tak, ty idziesz dalej tutaj. I tu ta armia.
Ready to move in the morning, man. Forward. We move onward tomorrow.
Czego ty masz więcej?
Orders, my king.
Dobra, będziemy musieli oddelegować jeden oddział łuczników. Budujemy farmę, potem ulepszanie osad. Mamy zamieszki w Rydze, bo zostawiłem bez garnizonu ją i pojawiła się czerwona buźka, przez co mieszkańcy są niezadowoleni.
Move out.
No, mam zająć Wilno, więc ją je zajmę. Ogłoszono dżihad na Bagdad. Kolejka budowli wstrzymana i zakończono budowę.
My lord. Moving to engage.
Te armie jak się połączą, powinny dać sobie radę raczej. Czy Kijów już jest zajęty? Nie, jeszcze się trzyma. To dobrze. Nasze armie się zbliżają. A ty idziesz dalej tu. Ile ty masz już lat? 57. Jeszcze powinieneś troszeczkę pożyć, jakieś 5-6 lat. Mam już 6 obszarów. I niemały teren już zajęty. Idziemy dalej. No nie mam pieniędzy na budowę. Farmy są w Rydze już. Sojusz, Węgry, Wenecja. Jesteśmy szóści w wojsku i siódmi w populacji. Może być nawet. Dobra, wy jak się połączyliście, idziecie już tam. 3 tury będziecie szli. Nie jest to aż tak dużo. A wy tutaj się połączcie i zaatakujcie tą Wilno. No to się też pojawili rebelianci. Jakie są nasze dochody? 700. To jest mało bardzo. Nasze miasta nie przynoszą takiego wielkiego dochodu jak miasta na zachodzie. No ale to jest normalne. To jest podstawowa kawaleria polska jest silną. Piechota. Polacy mają o wiele bardziej upancerzone oddziały od nas, więc na obecną chwilę, gdy jesteśmy na minusie z pieniędzmi, nie mamy profesjonalnej armii, wojna nie jest dobrym rozwiązaniem. Mamy kandydata do adopcji. 20 lat ma, nocny wojownik, ogólnie lojalny, walczący uczciwie. Dobry generał. I ty sobie pójdziesz do Rygi jako namiestnik. O, nowy członek rodziny. I spadliśmy troszeczkę w wojsku. O jedno miejsce. Nie, o dwa. O dwa. Tą armią idziemy tu, dalej. A tą dalej tu. O, tu jest właśnie ta osada. Jak tą osadę zajmiemy, to już ta armia nie będzie się ruszać. Zostanie tu. A tą armią pójdziemy tu, zajmiemy. Tu. Tu jest jeszcze jedna osada i ruszymy przez, jak to się nazywało? Gruzję. Tu przez Gruzję. Na teren Azji Mniejszej wejdziemy. A ta armia zajmie tu i prawdopodobnie będzie jedną z armii, które będą armiami uderzeniowymi na tereny polskie.
My king. God be with us, men. We march to battle.
O, Moskwa się ulepszyła. Rynek będę chciał i te budynki. W Nowogrodzie już jest kolejka. Będę jeszcze chciał to potem tam zbudować. O. W taki sposób. Tu będę chciał tak zbudować. A tu będę chciał zrobić to tak. Tu oblegamy jeszcze jedną turę. Prawdopodobnie wyjdą, bo jest tam duży garnizon. Będzie bitwa. Bitwa.
Honor and courage, sword.
I dosyć duża już.
War.
Zapiszemy sobie.
We shall stand vigilant.
Oblegamy Wołgar.
Be ready to move.
Tam człowiek już szedł do Rygi. No i wyszli. Nie wiem, czy uda nam się wygrać. Miejmy nadzieję, że tak. Dobra, ta bitwa i kończymy drugi odcinek.
Honor, men. We shall find victory!
Dobra.
Units, await my...
Zaczynamy standardowo. Gdzieś tu wy się ustawcie. Konnica nasza lekka i ciężka tą, a generał tu. Dobra. Dobra, stop. Kazachowie zaszarżować. Synowie Bojarów wrzucić i zaszarżować. Generał zaszarżować. Co ja robię? O, wy tu. Dobra, wy już się tu ustawić. Albo już strzelać stąd nawet. Tu do nich. A wy już szarżujecie.
Kazachowie zaszarżowali, piechota zaszarżowała. Bojarowie już nie rzucać, też zaszarżować. Jeszcze tu generał się nasz wbił. Miażdżymy ich tu. Na razie trochę stracili więcej. My też dużo straciliśmy Kazachów już. Przede wszystkim mnóstwo straciliśmy. Miejmy nadzieję, że się uda to wygrać. Oj, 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 nasza konnica generała traci mnóstwo ludzi. Trzeba się nią wycofać trochę. Żeby generała nie stracić. Jest nasz generał. Tu. Mam nadzieję, że się mu uda uciec. Dobra, udało mu się. Wy nie idźcie tam, tylko szarżujcie dalej. Musicie go ich zmiażdżyć po prostu. Zapchać ich i nie dać im się wydostać.
Our men are under attack. We must act now.
Dobra, stracili już dużo więcej od nas.
Our men are winning the battle.
Generał natomiast niech ucieka, bo nie chce, żeby mi zginął.
If we continue like this, we will smash the enemy.
Wy tam konnicę litewską łucznicę ostrzeliwujcie. No widzicie, jest już ciężej. W tym mieście straciliśmy już oddział Kazachów, ale oni już są zmiażdżeni.
The enemy are they have lost half their men.
Dobra, łucznicy przestać strzelać już. Dobra, atakować. Widzicie, tu są już wypchnięci, nasi synowie bojarów ich miażdżą teraz i szarżują dalej. Ale oni mają łuczników, to już takich lepszych od naszych, których trzeba się pozbyć szybko, zanim zniszczą nasze oddziały. Ponieważ nasi bojarowie są bardzo podatni na ostrzał z łuków, oszczepów i tym broni miotanej ogólnie. Jest to dla nas zagrożeniem dużym. Ale już jak w zwarciu walczą nasi bojarowie z nimi, to mają większe szanse. Chociaż bojarowie to nie jest nasza najlepsza kawaleria, to jest konnica strzelecka tak naprawdę. No, sobie jakoś radzi w walce wręcz. Najlepszą naszą kawalerią będzie zdecydowanie carska gwardia, którą będziemy mieli pod koniec gry. Jak będziemy mieli cytadelę jakąś potężną. Ogólnie nasza kawaleria ogólnie będzie większość strzelecka. Ale to dobra będzie, nawet zwarcie ta strzelecka. Zresztą widzicie, jakoś sobie dają radę. Tymi toporami, co mają. Ale tracą też, widzicie. Już stracili połowę swoich ludzi, ci bojarowie.
Field of battle, and
Ale nie powinniśmy stracić więcej niż 200 chyba ludzi. Bo to już jest końcówka ich wojsk. No już tylko 7% im zostało. Dobra, wy tu ich zabijcie, tu. Przejmijcie tu punkt.
The enemy general lies
Dobra, zabiliśmy generała wroga, ale zobaczcie, ci drwale mają słaby pancerz, ale mają takie wielkie topory, które robią duże obrażenia. Dlatego jednym ciosem potrafią zabić nam ciężką kawalerię. Dobra, drwali już nie ma.
Our men have taken control
Dobra, przejęliśmy kontrolę nad Wilnem. O, tu jest jeden drwal, widzicie, zabił już nam dwóch. Nie wiem, czy widzieliście. Zobaczymy, czy zabije jeszcze kogoś nam. No, zabił! Widzicie. Ale został też trafiony w końcu. Już przejęliśmy kontrolę sobie nad zamkiem. Teraz musimy tu tylko poczekać. Już koniec. No, straciliśmy trochę więcej niż 200, ale oni 900. Chcę sprawdzić, ilu łucznicy zabili. No, ponad setkę. Nie jest to... Ale bojarowie najwięcej zdecydowanie, bo aż 200. Koniec bitwy. Okupujemy osadę. No i w tym odcinku to tyle. Żegnajcie, cześć!